Jadwiga Kowalska siedziała przy oknie swojego apartamentu na dziesiątym piętrze w centrum Warszawy, obserwując szary październikowy deszcz spływający po szybie. Krople tworzyły małe strumyczki, które przypominały jej łzy, które już dawno przestała ronić. O tej porze roku stolica była ponura. Niebo ciągnęło się jak ciężka koldra nad miastem, a ludzie śpieszyli się ulicami, ukrywając twarze pod parasolami. Miała sześćdziesiąt jeden lat i czuła się starsza niż kiedykolwiek. Nie z powodu ciała, to wciąż służyło jej dobrze, ale z powodu pustki, która wypełniała jej serce. Trzy miesiące temu jej świat się zawalił, gdy usłyszała słowa, które ciągle dźwięczały jej w uszach. Mamo, nie jesteś już potrzebna. Pamiętała ten dzień dokładnie. Był środek lipca, upalne popołudnie. Jej syn Marek, trzydziestoośmioletni prawnik z Krakowa, przyjechał z żoną Anną i dwójką dzieci na weekendowe odwiedziny. Jadwiga przygotowała rosół, pierogi i wszystkie przysmaki, które kochali. Była taka szczęśliwa, że w końcu będzie mogła spędzić czas z rodziną. Ale atmosfera była napięta od samego początku. Anna, jej synowa, ledwo się do niej odezwała. Dzieci, dziesięcioletni Tomek i ośmioletnia Kasia, były zajęte swoimi tabletami. Marek wydawał się zdenerwowany, ciągle sprawdzał telefon. Mamo, musimy porozmawiać, powiedział w końcu, gdy dzieci oglądały bajki w salonie. Jadwiga poczuła niepokój. Ton jego głosu był oficjalny, chłodny, taki, jakim prawdopodobnie przemawiał do klientów. Słuchaj, wiem, że to może być trudne do zrozumienia, ale Anna i ja uważamy, że... Zawahał się, unikając jej wzroku. Że twoja obecność w życiu dzieci jest przytłaczająca. Jadwiga poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Co masz na myśli? Ciągle dzwonisz, ciągle pytasz o wszystko. Dzieci mają swoje zajęcia, szkołę, kółka. Nie potrzebują babci, która ciągle chce wiedzieć, co robią, gdzie są, z kim się spotykają. Anna dołączyła do rozmowy, jej głos był jeszcze bardziej zimny. Jadwiga, rozumiem, że jesteś sama od śmierci męża, ale nie możesz oczekiwać, że będziemy wypełniać tę pustkę w twoim życiu. Mamy własne problemy, własne zobowiązania. Ale ja tylko chcę być częścią waszego życia, wyszeptała Jadwiga, czując, jak gardło jej się ściska. Henryk zmarł dwa lata temu. Wy jesteście moją jedyną rodziną.
I będziesz nią, odpowiedział Marek, ale jego słowa brzmiały pusto. Ale musisz dać nam przestrzeń. Może będziemy się spotykać na święta, może czasami zadzwonię, ale te codzienne rozmowy, te niespodziewane wizyty, to musi się skończyć. Jadwiga patrzyła na swojego syna, tego chłopca, którego nosiła pod sercem, którego karmiła, którego przytulała, gdy miał koszmary. Teraz patrzył na nią jak na obcą osobę, która przeszkadza mu w życiu. Rozumiesz, prawda? Spytał, ale nie czekał na odpowiedź. Dzieci mają swoje życie. Ja i Anna mamy swoje. Ty też powinnaś mieć swoje. Ale ja nie mam nic, powiedziała cicho. To nie nasz problem, odparła Anna. Musisz to sobie sama uporządkować. Wyjechali tego samego wieczoru, tłumacząc się jakimiś nagłymi zobowiązaniami. Dzieci nawet jej nie uściskały na pożegnanie. Anna je pospieszyła, mówiąc, że jest późno. Od tamtej pory telefon milczał. Jadwiga dzwoniła kilka razy, ale Marek odbierał rzadko, a gdy już to robił, rozmowy były krótkie i chłodne. Wszystko w porządku, mamo. Musimy kończyć. Mam spotkanie. Dni zlewały się w jeden. Jadwiga, która przez całe życie była aktywna, pracowała jako dyrektor w szkole podstawowej, angażowała się w lokalne inicjatywy, opiekowała się mężem przez jego długą chorobę, nagle nie miała nic do roboty. Emerytury były wystarczające, mieszkanie zapłacone, a jej oszczędności, zgromadzone przez lata ciężkiej pracy, leżały na koncie jak martwe pieniądze. Była bogata, bardzo bogata. Henryk był przedsiębiorcą, a ona mądrze inwestowała ich pieniądze. Mieli ponad dwanaście milionów złotych w różnych lokatach i funduszach. Ale co z tego, jeśli nie miała z kim tego dzielić? Siedziała teraz przy oknie, patrząc na deszcz i zastanawiała się, czy to tak wygląda koniec życia. Czy tak umiera się naprawdę, nie od choroby, ale od samotności? Nagle usłyszała delikatne pukanie do drzwi. Jej serce zadrżało z nadziei. Może to Marek, może dzieci. Może w końcu zrozumieli, że popełnili błąd. Otworzyła drzwi i zobaczyła Stanisława Nowakowskiego, swojego siedemdziesięcioletniego sąsiada z naprzeciwka. Trzymał w ręku małą doniczkę z fiołkami. Dzień dobry, pani Jadwigo, powiedział z ciepłym uśmiechem. Pomyślałem, że te kwiatki mogą rozjaśnić pani dzień. Znalazłem je na targu, a wiedziałem, że pani je lubi. Jadwiga poczuła, jak oczy wypełniają się łzami. Ten starszy mężczyzna, który ledwo ją znał, okazał więcej dobroci niż jej własna rodzina. Proszę, niech pani nie płacze, powiedział Stanisław, wyciągając z kieszeni chusteczkę.
Widzę, że pani się źle czuje. Może zechce pani porozmawiać? Jadwiga wahała się przez moment. Nie znała tego mężczyzny zbyt dobrze. Wymieniali tylko grzeczności na korytarzu. Ale w jego oczach widziała szczerą troskę, której tak bardzo jej brakowało. Proszę wejść, powiedziała cicho, otwierając drzwi szerzej. Stanisław wszedł do jej eleganckiego apartamentu, rozglądając się z uznaniem. Mieszkanie było urządzone z gustem. Ciepłe kolory, drewniane meble, liczne książki na półkach. Na ścianach wisiały rodzinne zdjęcia, głównie z czasów, gdy Marek był dzieckiem. Piękne mieszkanie, powiedział, stawiając fiołki na stoliku. Widać, że to dom pełen wspomnień. Jadwiga zaprosiła go do kuchni, gdzie zaparzyła herbatę. Stanisław usiadł przy stole, obserwując jej ruchy. Była elegancką kobietą, siwe włosy starannie ułożone, delikatny makijaż, dobrej jakości ubrania. Ale w jej postawie było coś złamanego. Nie chce mi się wierzyć, że mieszkamy naprzeciwko siebie od dwóch lat, a właściwie się nie znamy, zaczął. Ja jestem Stanisław, pracowałem jako inżynier w hucie. Teraz jestem na emeryturze, mam syna w Gdańsku i córkę w Kanadzie. Jadwiga, odpowiedziała, nalewając herbatę. Byłam dyrektorem szkoły podstawowej. Mój mąż, Henryk, zmarł dwa lata temu. Mam syna Marka, ale... Urwała, nie mogąc dokończyć. Ale? Zachęcił ją delikatnie. I wtedy po raz pierwszy od miesięcy Jadwiga opowiedziała komuś o tym, co się stało. Słowa płynęły z niej jak tama, która pękła. Opowiedziała o tej strasznej rozmowie, o tym, jak poczuła się odrzucona, o pustce, która wypełniała jej dni. Stanisław słuchał w milczeniu, czasami kiwając głową ze zrozumieniem. Gdy skończyła, jego oczy były pełne współczucia. Wie pani, powiedział w końcu, mój syn też przez pewien czas tak się zachowywał. Po śmierci mojej żony myślał, że jestem ciężarem, że potrzebuję ciągłej opieki, że będę przeszkadzał w jego życiu. I co pan zrobił? Nic, dałem mu czas, ale znalazłem sobie zajęcie. Zacząłem pomagać w lokalnym schronisku dla bezdomnych. Poznałem ludzi, którzy naprawdę potrzebowali pomocy. I wie pani co? Gdy syn zobaczył, że mam własne życie, że jestem potrzebny innym, sam zaczął dzwonić częściej. Jadwiga zastanowiła się nad jego słowami. Ale ja nie wiem, gdzie szukać takiego zajęcia. Przez całe życie skupiałam się na rodzinie, na pracy. Teraz nie mam ani tego, ani tamtego. Ma pani mnóstwo do zaoferowania, powiedział Stanisław z przekonaniem.
Była pani dyrektorem szkoły. To znaczy, że umie pani organizować, kierować, pomagać dzieciom. Takie umiejętności są potrzebne w wielu miejscach. Od tego dnia Stanisław zaczął odwiedzać Jadwigę regularnie. Przynosił czasem ciasto od swojej sąsiadki, czasem książkę, którą chciał z nią omówić. Opowiadał jej o swoim życiu, o pracy w hucie, o tym, jak poznał swoją żonę na zabawie w zakładowym domu kultury. Elżbieta była nauczycielką, tak jak pani, mówił z uśmiechem. Miała taki sam dar do pracy z dziećmi. Czasem myślę, że pani mi ją przypomina. Te wizyty stały się najjaśniejszymi momentami w życiu Jadwigi. Stanisław miał dar opowiadania. Jego historie z czasów P R L-u, z budowy huty, z wychowywania dzieci były fascynujące. Ale co więcej, naprawdę jej słuchał. Pytał o jej życie, o pracę w szkole, o to, co czuje. Wie pani, powiedział pewnego dnia, gdy siedzieli na jej balkonie, obserwując zachód słońca nad Wisłą. Nigdy nie rozumiałem, dlaczego dorośli dzieci myślą, że rodzice stają się zbędni. Przecież to my daliśmy im wszystko, czego potrzebowali do życia. Może to naturalne, odpowiedziała Jadwiga. Może tak ma być, że dzieci odlatują i tworzą własne gniazda, ale nie powinny zapominać o tym, skąd pochodzą, powiedział z przekonaniem. Moja córka dzwoni do mnie z Kanady co tydzień. Syn przyjeżdża co miesiąc. To nie jest trudne. Okazać rodzicom szacunek i miłość. Jadwiga pomyślała o Marku. Czy rzeczywiście była dla niego ciężarem? Czy jej miłość była przytłaczająca? Zaczęła się zastanawiać, czy może rzeczywiście powinna była dać mu więcej przestrzeni. Może rzeczywiście za bardzo się narzucałam, powiedziała cicho. Pani nie robiła nic złego, powiedział Stanisław stanowczo. Kochała pani swoją rodzinę. To nie jest wina, ale czasem ludzie nie doceniają tego, co mają, dopóki tego nie stracą. Z każdym dniem Jadwiga czuła się coraz lepiej. Stanisław wprowadził do jej życia rutynę. Spotykali się na popołudniowej herbacie, czasem szli razem na spacer do Parku Łazienkowskiego, a w weekendy oglądali stare polskie filmy. Wie pani, powiedział pewnego wieczora, cieszę się, że pani poznałem. Przez te dwa lata myślałem, że jestem tu jedyną samotną osobą, ale okazało się, że mam wspaniałą sąsiadkę, którą tylko czekało, aby ją odkryć. Jadwiga uśmiechnęła się. Pierwszy prawdziwy uśmiech od miesięcy.
Ja też się cieszę, Stanisławie. Nie wiem, co bym robiła bez pana. Nie musi pani tego robić sama, powiedział ciepło. Mamy siebie nawzajem. Tej nocy Jadwiga po raz pierwszy od miesięcy zasnęła spokojnie, ale nie wiedziała, że następny dzień przyniesie jej wiadomość, która całkowicie zmieni jej życie. Następnego ranka Jadwiga obudziła się z dziwnym przeczuciem. Listopadowy wiatr szarpał gałęziami drzew za oknem, a niebo było ciężkie od nadciągających chmur. Przygotowywała śniadanie, gdy zadzwonił telefon. Pani Jadwiga Kowalska? Głos był oficjalny, formalny. Tak, słucham. Dzwonię z Kancelarii Prawnej Kowalski i Wspólnicy. Jestem adwokat Tomasz Wiśniewski. Chciałbym umówić się z panią na spotkanie w sprawie bardzo pilnej. Jadwiga poczuła niepokój. O co chodzi? Lepiej będzie, jeśli porozmawiamy osobiście. Czy może pani dziś po południu przyjść do naszego biura? To dotyczy pani syna, Marka. Serce Jadwigi zabiło szybciej. Czy coś się stało? Proszę się nie martwić. Marek jest zdrowy, ale sprawa jest pilna, bardzo pilna. Po zakończeniu rozmowy Jadwiga siedziała w kuchni, czując, jak ręce jej drżą. Co mogło się stać? Dlaczego obcy prawnik dzwoni w sprawie Marka? Gdy przyszedł Stanisław na popołudniową herbatę, znalazł ją bladą i zdenerwowaną. Co się dzieje? Spytał, siadając przy stole. Jadwiga opowiedziała mu o telefonie. Stanisław słuchał z narastającym niepokojem. Chce pani, żebym z panią poszedł? Zaproponował. Nie, to sprawa rodzinna, ale dziękuję za propozycję. Będę czekał tutaj, aż pani wróci. Cokolwiek to jest, nie będzie pani musiała tego przeżywać sama. Kancelaria prawna mieściła się w eleganckim biurowcu w centrum Warszawy. Adwokat Wiśniewski był mężczyzną około pięćdziesięciu lat, o poważnej twarzy i współczujących oczach. Pani Kowalska, to, co mam pani do powiedzenia, może być szokiem, zaczął, gdy usiedli w jego gabinecie. Pani syn Marek ma poważne kłopoty finansowe. Jak to? Jadwiga nie mogła uwierzyć. Przecież ma dobrze prosperującą kancelarię prawną. Miał, ale przez ostatnie dwa lata podejmował bardzo ryzykowne inwestycje. Kupował nieruchomości za kredyty, inwestował w spółki, które okazały się być piramidami finansowymi. Trzy miesiące temu jego kancelaria zbankrutowała. Jadwiga poczuła, jak świat obraca się wokół niej. Trzy miesiące temu, ale, ale wtedy właśnie mnie odwiedzał. Mówił mi, że, że pani nie jest potrzebna? Dokończył prawnik. Tak, wiem. Marek myślał, że uda mu się ukryć problemy i rozwiązać je samodzielnie. Ale sytuacja się tylko pogorszyła. Dlaczego mi pan to mówi? Dlaczego nie sam Marek? Adwokat westchnął.
Ponieważ wczoraj został aresztowany. Prokuratura oskarża go o oszustwo finansowe. Część jego klientów straciła pieniądze z powodu jego nieodpowiedzialnych decyzji. Jadwiga poczuła, jak nogi odmawiają jej posłuszeństwa. Mój syn jest w więzieniu. Tak, ale to nie wszystko. Anna złożyła pozew o rozwód. Zabrała dzieci i wyjechała do swoich rodziców do Poznania. Odmawia jakiegokolwiek kontaktu z Markiem. Boże, wyszeptała Jadwiga. Pani Kowalska, Marek poprosił mnie, żebym się z panią skontaktował. Nie dlatego, że potrzebuje pieniędzy. Wie, że nie ma prawa o to prosić po tym, jak panią potraktował. Ale chcę, żeby pani wiedziała prawdę, chcę się pani przeprosić. Jadwiga siedziała w milczeniu, próbując przetworzyć to, co usłyszała. Jej syn, jej jedyne dziecko, był w więzieniu. Rodzina, którą tak bardzo kochała, rozpadła się. Czy mogę go zobaczyć? Spytała w końcu. Oczywiście, załatwię wizytę. Gdy Jadwiga wróciła do domu, Stanisław natychmiast zobaczył, że coś złego się stało. Bez słowa objął ją, gdy zaczęła płakać. Opowiedz mi wszystko, powiedział cicho. Gdy skończyła, Stanisław długo milczał. W końcu powiedział: Rozumiem teraz, dlaczego tak się zachowywał. Musiał być w strasznej sytuacji, ale to nie usprawiedliwia tego, jak panią potraktował. Stanisławie, powiedziała Jadwiga, patrząc mu prosto w oczy. Chcę panu coś powiedzieć, coś, o czym nie mówiłam nikomu. Słucham. Henryk i ja mamy, mam dużo pieniędzy, bardzo dużo, ponad dwanaście milionów złotych. Stanisław spojrzał na nią ze zdziwieniem. To, to znacząca suma. Przez te wszystkie miesiące myślałam, co z tym zrobić. Nie mam komu tego zostawić. Marek mnie odrzucił, wnuki mnie nie znają, ale teraz, teraz wiem, co chcę zrobić. Co masz na myśli? Jadwiga wzięła głęboki oddech. Chcę przekazać te pieniądze panu Stanisławie. Panu i instytucjom charytatywnym, które pan wybierze. Jadwiga, nie mogę tego przyjąć. To twoje pieniądze, pieniądze twoje i Henryka. Ale pan jest jedyną osobą, która okazała mi prawdziwą dobroć. Jedyną, która mnie nie osądziła, nie odrzuciła. Pan był dla mnie rodziną, gdy moja prawdziwa rodzina mnie zawiodła. Stanisław patrzył na nią z niedowierzaniem. Jadwiga, ja, ja nie mogę. Proszę, pozwól mi to zrobić. Dla mnie. Chcę, żeby te pieniądze poszły do kogoś, kto wie, co znaczy dobroć. Kogoś, kto pomoże innym tak, jak pan pomógł mnie. Stanisław milczał długo. W końcu powiedział: Jeśli naprawdę tego chcesz, to przyjmę, ale pod jednym warunkiem. Większość z tych pieniędzy przeznaczymy na pomoc potrzebującym. Schroniska, szpitale, szkoły, miejsca, gdzie naprawdę mogą pomóc. Zgadzam się, powiedziała Jadwiga z uśmiechem. Ale proszę, zostaw sobie część. Zasłużył pan na to. A co z Markiem? Odwiedzę go jutro, ale nie po to, żeby mu pomóc finansowo, po to, żeby mu wyjaśnić, co znaczy prawdziwa miłość rodzinna i żeby powiedział dzieciom prawdę o swojej babci. Tej nocy Jadwiga po raz pierwszy od miesięcy poczuła spokój. Wiedziała, że podjęła właściwą decyzję. Stanisław pokazał jej, że prawdziwa rodzina to nie tylko krew, ale ludzie, którzy cię kochają i szanują za to, kim jesteś. Sześć miesięcy później Jadwiga siedziała w małej kawiarni niedaleko więzienia, czekając na Marka. Był słoneczny, majowy dzień, a Warszawa kwitła po długiej zimie. Przez okno widziała, jak ludzie śpieszą się do pracy, jak dzieci biegną do szkoły. Życie toczyło się dalej. Marek wszedł do kawiarni powoli, niepewnie. Był chudszy, starszy. Więzienne ubrania zastąpiły jego eleganckie garnitury. Gdy zobaczył matkę, w jego oczach pojawiły się łzy. Mamo, powiedział cicho, siadając naprzeciwko niej. Marek, odpowiedziała spokojnie. Przez długą chwilę siedzieli w milczeniu. W końcu Marek przemówił. Adwokat powiedział mi, że wszystko wiesz. Tak, wiem. Mamo, ja, ja nie wiem, jak ci się przeprosić. To, co zrobiłem, to, co ci powiedziałem. Głos mu się załamał. Byłem tchórzem. Zamiast ci powiedzieć prawdę, odepchałem cię. Myślałem, że znajdę wyjście z tej sytuacji sam. Jadwiga patrzyła na swojego syna, tego małego chłopca, który kiedyś przybiegał do niej z każdym problemem. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Dlaczego nie poprosiłeś o pomoc? Bo się wstydziłem. Zawsze byłem twoim dumnym synem. Prawnik, przedsiębiorca, dobrze sytuowany. Nie mogłem ci powiedzieć, że wszystko przepadło, że zawiodłem. Marku, gdybyś mi powiedział prawdę, pomogłabym ci. Kochałabym cię tak samo. Wiem to teraz, ale wtedy, wtedy myślałem tylko o swojej dumie. Jadwiga westchnęła. A co z dziećmi? Kiedy ostatnio z nimi rozmawiałeś? Anna nie pozwala mi się z nimi kontaktować. Mówi, że nie chce, żeby miały ojca przestępcę. Ale dzieci potrzebują prawdy. Potrzebują wiedzieć, że ich tata popełnił błąd, ale wciąż je kocha. Mamo, czy mogę cię o coś prosić? O co? Czy mogłabyś pojechać do Poznania, porozmawiać z Anną? Nie o mnie, o dzieciach. One powinny znać swoją babcię.
Jadwiga pomyślała o tym, jak Anna ją traktowała, ale pomyślała też o Tomku i Kasi, o tym, jak bardzo tęskniła za wnukami. Pojadę, powiedziała, ale pod jednym warunkiem. Gdy wyjdziesz z więzienia, pójdziesz na terapię. Nauczysz się, jak być lepszym ojcem, lepszym synem. Obiecuję. Jest jeszcze jedna rzecz, którą powinieneś wiedzieć, powiedziała Jadwiga. Przekazałam większość naszych oszczędności na cele charytatywne. Marek spojrzał na nią ze zdziwieniem. Mamo, to były twoje pieniądze. Miałaś prawo zrobić z nimi, co chciałaś. Oddałam je człowiekowi, który pokazał mi, co to znaczy prawdziwa dobroć. Stanisławowi, mojemu sąsiadowi. Stanisławowi? Tak. Gdy ty i Anna powiedzieliście mi, że nie jestem potrzebna, on był jedynym, który do mnie przyszedł. Jedynym, który mnie nie osądził. Marek opuścił głowę. Ja musiałbym go poznać. Podziękować mu za to, co dla ciebie zrobił. Zrobisz to, gdy wyjdziesz. Gdy wychodziła z więzienia, Jadwiga czuła się lżej. Wiedziała, że droga do naprawy relacji z synem będzie długa, ale przynajmniej zaczęli rozmawiać. Stanisław czekał na nią w domu, z obiadem przygotowanym na dwoje. Jak poszło? Spytał. Lepiej niż myślałam. Myślę, że w końcu zaczął rozumieć. Cieszę się. A co z wnukami? Jadę do Poznania w przyszłym tygodniu. Stanisław uśmiechnął się. Będę za panią tęsknił. Tylko tydzień, a potem wracam. Wie pani, powiedział Stanisław, nalewając zupę, od kiedy przekazała mi pani te pieniądze, nie ma dnia, żebym nie pomyślał o odpowiedzialności, którą na mnie włożyła. I co pan myśli? Że najlepszym sposobem na oddanie pani tego daru jest pomaganie innym. Już przekazałem milion złotych do schroniska dla bezdomnych, pół miliona do szpitala dziecięcego, a jutro spotykam się z dyrektorem szkoły podstawowej. Chcą rozbudować świetlicę. To wspaniale, ale najważniejsze nie to, co robimy z tymi pieniędzmi. Najważniejsze jest to, co nam dały. Przyjaźń, zaufanie, poczucie, że jesteśmy potrzebni. Jadwiga pokiwała głową. Stanisławie, czy może pan mi odpowiedzieć na jedno pytanie? Oczywiście. Dlaczego przyszedł pan do mnie wtedy z tymi fiołkami? Dlaczego nie przeszedł pan obok, jak większość ludzi? Stanisław zastanowił się przez moment. Wie pani, po śmierci żony też się czułem niepotrzebny. Nie miałem z kim porozmawiać, nie miałem celu, ale pewnego dnia pomyślałem, może nie jestem jedyną samotną osobą w tym bloku. Może ktoś inny też potrzebuje towarzystwa. I miał pan rację. Miałem, ale wie pani co?
Nie tylko pani miała ze mną korzyść. Ja też potrzebowałem przyjaciela. Potrzebowałem kogoś, kto będzie cieszył się z mojej obecności. Jadwiga uśmiechnęła się. Myślę, że to właśnie jest prawdziwa rodzina. Ludzie, którzy się nawzajem potrzebują. Zgadzam się. I teraz mamy prawdziwą rodzinę. Może nie związaną krwią, ale związaną czymś silniejszym, wyborem. Miesiąc później Jadwiga wróciła z Poznania z dobrymi wiadomościami. Anna zgodziła się na regularne kontakty z wnukami. Dzieci były szczęśliwe, mogąc w końcu poznać babcię, o której słyszały tyle opowieści. Tomek pyta, czy może przyjeżdżać do ciebie na wakacje, powiedziała do Stanisława. Chcę poznać dziadka Staszka. Dziadka Staszka? Stanisław roześmiał się. Podoba mi się to. A Kasia chce, żebyś nauczył ją grać w szachy. Podobno jesteś mistrzem. Nie mistrzem, ale lubię grać. Z przyjemnością jej pokażę. Wieczorem siedzieli na balkonie, obserwując zachód słońca nad Wisłą. Warszawa rozciągała się przed nimi, pełna życia i możliwości. Wie pani, powiedział Stanisław, czasem myślę, że ten trudny okres w pani życiu był potrzebny. Gdyby nie to, nigdy byśmy się nie zaprzyjaźnili. Może ma pan rację. Może czasem trzeba wszystko stracić, żeby znaleźć to, co naprawdę ważne. A co jest najważniejsze? Ludzie. Prawdziwi ludzie, którzy kochają nas nie za to, co mamy, ale za to, kim jesteśmy. Stanisław pokiwał głową. I którzy są z nami nie dlatego, że muszą, ale dlatego, że chcą. Gdy zapadł zmrok, Jadwiga poczuła coś, czego nie czuła od bardzo dawna. Szczęście. Prawdziwe, głębokie szczęście. Nie było to szczęście wynikające z bogactwa czy statusu, ale z tego, że miała kogoś, kto ją kochał i szanował. Marek miał rację w jednym. Nie była już potrzebna w ten sposób, w jaki myślała. Nie była potrzebna jako matka, która rozwiązuje wszystkie problemy, ale była potrzebna jako przyjaciółka, jako osoba, która może ofiarować swoje doświadczenie i mądrość. I przede wszystkim była potrzebna samej sobie, jako kobieta, która nauczyła się, że prawdziwa wartość człowieka nie zależy od tego, czy ktoś go potrzebuje, ale od tego, czy potrafi dawać i otrzymywać miłość. Tej nocy Jadwiga zasnęła z uśmiechem na ustach, wiedząc, że jej życie dopiero się zaczyna.